Za nami jubileuszowy mecz Gedanii. Powiedz mi, jak ci się podoba taka inicjatywa?
Bardzo fajna impreza, stulecie klubu Gedanii i ogólnie bardzo fajnie było wszystko zorganizowane. Cieszy wynik i dobra gra zespołu.
Poza tym, że to był specjalny mecz dla Gedanii, to jeszcze ty też sobie zrobiłeś taką małą uroczystość, strzelając hat-trick.
Tak jest, trzy bramki strzeliłem. Bardzo się cieszę z tego i tyle.